Ostatni z 13 bloków na osiedlu Miodowa Jar jest już gotowy i lada dzień zacznie tętnić życiem. Klucze do mieszkań nowym lokatorom przekazał prezydent Płocka Andrzej Nowakowski.
To osiedle, ci, którzy pamiętają, jak wyglądało, zmieniło się nie do poznania. Te stare, wysłużone budynki zostały zastąpione nowoczesnymi, ładnymi w swojej architekturze budynkami, które dzisiaj służą mieszkańcom Płocka.
W bloku znajduje się 15 mieszkań komunalnych o powierzchni od 30,5 do 43 m2. Wszystkie z nich są wykończone pod klucz, wyposażone m.in. w drzwi wewnętrzne, grzejniki, armaturę i ceramikę łazienkową oraz kuchenną. Na podłogach są ułożone panele, a ściany zostały pokryte gładziami i płytkami. W sumie na całym osiedlu Miodowa Jar powstało 177 takich mieszkań. Dopełnieniem jest wybudowany niedawno, z myślą o najmłodszych mieszkańcach, plac zabaw. Na bezpiecznej piaskowej nawierzchni stanęły m.in. huśtawki, karuzele, zjeżdżalnia i piaskownica. Ostatnim etapem będzie modernizacja dróg na osiedlu. Aktualnie trwają prace projektowe.
Wyremontujemy zarówno ulicę Miodową, jak i te wszystkie sięgacze, a także będzie tutaj około 100 miejsc parkingowych, czyli na osiedlu wierzę, że będzie mieszkało się komfortowo.
Zmiany na osiedlu Kochanowskiego. W ciągu dwóch najbliższych lat modernizację przejdzie teren przy ulicy Mickiewicza i Traugutta. Część cmentarza żydowskiego, na której znajdują się powojenne pochówki, mur z macewami oraz pomnik, zostanie zachowana i poddana renowacji oraz konserwacji. Pozostały teren od strony ulicy Traugutta zostanie zagospodarowany. Jego powierzchnię będą przecinały alejki o łącznej długości 700 m2. Wzdłuż nich staną elementy małej architektury. Do istniejących drzew zostaną dosadzone kolejne. Pojawią się także krzewy i byliny. Zainstalowany zostanie monitoring i parkowe oświetlenie. Projekt jest już gotowy. Powstał w oparciu o porozumienie zawarte przez miasto z Fundacją Ochrony Dziedzictwa Żydowskiego, właściciela terenu. Teraz miasto przygotowuje się do ogłoszenia przetargu na wybór wykonawcy. Przedsięwzięcie będzie kosztowało 6 milionów złotych.